Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kruk i chcę was zaprosić na kolejny odcinek z gry Minecraft. Oczywiście dzisiaj zajmiemy się przebudową jednego z mo- ym, pewną częścią mojego kompleksu mieszkalnego. Oczywiście ym, chodzi mi o ten staw, gdyż prawie, prawie wszystko mam zrobione już, tylko właśnie ten staw tak kamiennie wygląda. Oczywiście dzisiaj co? Weźmiemy kilofy, wszystkie potrzebne rzeczy i lecimy z budową. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, to wykopałem cały cobblestone i wszystkie cobblestone'owe rzeczy z ym, pewnego obszaru. Następnie, ym, no że tak powiem, poszedłem i zrobiłem sobie łopatę, którą wygarnąłem nieco ziemi. Potem oczywiście zobaczcie dalej. Tu oczywiście zacząłem robić lekką taką mm, dróżkę ala, ym, no że tak powiem, takie płytki jakby. Oczywiście potem mm, poprawiłem troszkę, gdyż coś mi nie pasowało lekko w tym. O, właśnie ten y, brązowy skrawek. Tu jak możecie zauważyć, wykopuję powoli ym, ziemię i uzupełniam stone'em, który potem się zmieni na mech. Y, oczywiście starałem się też w miarę oświetlać, żeby mm, mi się tutaj również badziewie nie spełniło. Szybkie y, mączkowanie, no i wyszło mi to.
Teraz ym, zacząłem troszkę robić jedno i drugie, czyli rozwalać i y, sadzić mech, że tak powiem. Tu oczywiście możecie zauważyć, że wykopuję teraz całą ziemię, która y, jest wokół ym, tego całego tego. Tu oczywiście sobie oznaczam, ym, gdzie ma być to oczko zostawione. Oczywiście z tak dużego oczka i tak ja nie korzystałem, więc ym, wziąłem i wypełniłem y, odpowiednią y, ilością cobblestone'a y, wszystkie namoczone bloki, że tak powiem. Oczywiście też tracąc troszkę ym, przedmiotów, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tu oczywiście zbieram sadzonki azali, która będzie mi potem bardzo, ale to bardzo potrzebna do e, dekorowania wszelkiego e, terenu, który mi tutaj zostanie do e, po prostu puste miejsca, które będą brzydko według mnie wyglądały, wypełnię pewną ilością wszystkiego.
W tym miejscu pomyślałem, że coś mi tutaj czegoś brakuje. Oczywiście takiego lekkiego wzgórza, że tak powiem. Pagórka albo po prostu wzniesienia. Oczywiście tu zacząłem robić z cobblestone'a i tak zostanie. Oczywiście zrobiłem tak jakby mały wulkan. Oczywiście zamknięty od góry. I przy okazji mają takie malutkie źródełka. Ma takie dwa źródełka z jednej i z drugiej strony. Oczywiście tam potem zaleję wodą i z tego wyjdzie taki malutki wodospadzik. Oczywiście w dalszym stopniu próbuję nieco oświetlić yy, i rozplanować sobie w głowie, jak mniej więcej będzie to wszystko wyglądało. Oczywiście tutaj już zacząłem mm, robić taki jakby żywopłot wokół, ym, wokół ym, tego no, wokół stawiku, żeby to po prostu lepiej ogrodzić, żeby mi po prostu nic nie pływało w nim, bo mi trochę przeszkadzało. Oczywiście na prze-, po, co pewien czas dawałem y, kwieciste azalie. Oczywiście mm, tu mi zabrakło trochę mączki kostnej, ale pozbierałem trochę azalii, tutaj trochę udekorowałem. Żywopłot przedłużyłem aż do wejścia do spawnera. Mm, no i według mnie to jakoś ładnie wygląda. Oczywiście lampy starałem się postawić tak, żeby ym, one były za żywopłotem. Oczywiście w niektórych miejscach mi się nie udało, ale też nie mogę y, zrobić czegoś, czyli na przykład nie mogę wsadzić do azalii. Tu oczywiście wziąłem stare, ym, kiedyś uzbierane azalie, gdyż mi trochę zabrakło. Tu oczywiście dalej ym, mchocę, czy zamszam? Po prostu rozsiewam mech. Tutaj oczywiście y, te azalie użyłem jako y, drzew dekoracyjnych, czyli nie będę ich ścinał. Ym, tutaj oczywiście sobie już y, lekko rozplanowałem, gdzie będzie ścieżka i gdzie będzie wszystko. Tu oczywiście poszłem po kości, które potem przerobiłem na mączkę kostną i powiększałem drzewa.
Jak możecie zauważyć, dalej zacząłem ogradzać yy, i yy, wykopywać teraz miejsce na dróżkę. Oczywiście będzie star-, yy, standardowo z cobblestone'a, oczywiście tylko główna ścieżka, która prowadzi do mojego domu, będzie z, mm, cho-, ym, jak to się nazywa, z, mm, ze ścieżki, bloku ścieżki. Oczywiście tutaj dokończyłem lekko żywopłotem. Oczywiście zacząłem też, y, rozbierać niektóre rzeczy, gdyż psuły się z moją koncepcją. Jak możecie zauważyć, tu zacząłem lekko oświetlać, ym, wszelki, wszelki mój teren, gdyż nie chciałem, żeby mi się tutaj, e, szkielety albo inne gówno zespełniło. Oczywiście tutaj odkładam wszystkie rzeczy, które miałem mm, z rozbierania tego całego, y, ustrojstwa. Tu oczywiście wziąłem piasek oraz ziemię i poleciałem wykańczać, ym, stawik. Tu oczywiście trochę nie miałem pomysłu, jak to zrobić, więc, y, staw jest jeden, y, jed-, z jedną głębokością dna. Oczywiście tutaj zacząłem, y, wykopywać całe drewno, gdyż taki pałąk na środku nie, nie, nie za ładnie wygląda. Tu oczywiście zacząłem tworzyć taki ala pomost, y, z tych belek, które mi zostały. Lecz niestety koncepcję parę razy zmieniałem, tu możecie właśnie to zauważyć.
Tu właśnie zrobiłem taki prosty pomościk, żeby po prostu był. Oczywiście na nim będę później e, łowił, ale nie w tym odcinku, tylko w następnym. Tu oczywiście trochę liści ścięłem, e, gdyż przeszkadzały we wchodzeniu. To oczywiście naturalnie idę i się z wami zaraz będę żegnał. Trzymajcie się, no i cześć.